Nie wiem skąd, ale wie o mnie wszystko. Na pewno od Amadora. Na pewno. Chociaż źle o nim mówiła. Powiedziała, że to samolot. Leopardo wypytywał o mnie, ale on nie puścił pary i nie wyjawił, gdzie można mnie znaleźć. Zatrzymaj się. Przestań chodzić. Dziękuję. Kiedy Leopardo wróci do ojca Anselma, ten mu wszystko powie. Jasne, ale Estefania chciała jeszcze, żebym napisała do Leoparda liścik, a ona mu go zawiezie. Jaka wścibska, a niech ją. Amador też nie lepszy. Tak, ale jest pochłonięty sztuką i pewnie zapomni o sprawie. Na pewno. Choć mam mu to i obo za złe. Po co przyszedł? Zapytać, gdzie jest Znajda. Uznał, że ja też wiem. A ty ukryłaś to nawet przed Cecilią. Więc nie uwierzył, że to był żart. Jest zły. Poprosiłaś go o pieniądze, dzięki którym Mariciu miała zostawić ich w spokoju. Jak mogłaś? Nie śmiej się. Powiedziałam, żebyś była ostrożna. Ale ty nie słuchasz. Dał mi też do zrozumienia, że stracił do ciebie zaufanie, bo go okłamałaś. Również w sprawie mojego planu, by wmówić im, że jesteś ich córką. Nie wiadomo, co będzie. Broniłaś mnie? Co mu powiedziałaś? Uspokój się. Przecież obie tkwimy w tym uszy Utrzymywałam, że o niczym nie wiedziałaś że jesteś niezdolna do takiej niegodziwości. Ale mi nie uwierzył. Co zrobimy? Przede wszystkim nie popełniaj więcej błędów. Potem skupimy się na Leopardzie i na tym, żeby Znajda wróciła do haciendy.

Dlaczego zatrzymał klucz? To jego mieszkanie. Ale w nim nie mieszka. Nie patrz tak. Przeanalizujmy sytuację. No, wyduś to z siebie. Co? Wyduś to. Zaczekaj, zaklinowałam się. Amador odstąpił nam to piękne mieszkanie. To fakt. Dał ci też forsę. I to też fakt. Bo ledwie ciągnęłyśmy, prawda? Wszystko po to, żebym. Pozwól mi dokończyć. Dobra. Mały też. Facet zostawia sobie klucz Wchodzi i wychodzi, kiedy mu się żywnie podoba Przecież to jego mieszkanie On jest właścicielem To nie znaczy, że może zaglądać tutaj, kiedy mu się podoba Mieszkają tu kobiety Porządne kobiety Prawowite Meksykanki Meksykanki jest z nami mężczyzna, pamiętaj. On się nie liczy. Nie może nas jeszcze obronić. Wiesz, dlaczego tak pomstuje? Ten człowiek to podstępny podrywacz. Coś się kryje za tą jego uprzejmością. Powinien oddać ci klucz Amador interesuje się mną wyłącznie jako artystką Nie zapominaj, że kiedyś już musiałaś mu dołożyć To było dawno Wie, nic u mnie nie zyska Dobrze by było ale niedługo wyciągnie rękę pod łuk. A raczej włocha tą łapę. Coś mi mówi, że facet liczy na jakiś pyszny kąsek. Zapewniam cię, że nie. Zobaczymy. Powiedział ślepy. I nic nie ujrzał. Czas nakarmić małego. Że co? Zaraz wracam. Prawda w oczy kole. Same powiemy Leopardowi o znajdzie. Zwłaszcza, że wiem już gdzie jest. Amador odstąpił jej swoje mieszkanie. Ale gdzie jest Leopardo? Domyślasz się? Może wrócił do haciendy. Nie traćmy czasu. Jedźmy tam jutro. Mañana mismo vamos ir a la hacienda para hablar con el famoso reparto. Y por más que le insistí, María de Jesús nie chciała słyszeć o swych rodzicach. To niech ojciec powie mnie, aż mnie skręca, żeby się dowiedzieć, kim są rodzice Maricjuj. Śmiało. Mam nadzieję, że Leopardo jest w Haciendzie. Wygląda na to, że tak. Oby poleciał do niej, jak tylko się dowie, gdzie jest Na pewno to zrobi Skoro pytał o nią Amadora, to znaczy, że chce, by do niego wróciła Na pewno się ucieszy Mam tu namolną sąsiadkę Odrzucisz jej śmieci? O, nic Szybko, bo nas zobaczy Jest wredna